Druhny i druhowie, ja chciałbym Państwu na początku pogratulować wręczonych dzisiaj umów, bo to jest ponad dziewięćset tysięcy złotych w ramach programu Mały Strażak na zakup podstawowego sprzętu.
Ochotniczej Straży Pożarnej Bielice, Ochotniczej Straży Pożarnej Brzuski, Ochotniczej Straży Pożarnej Tatynia, Ochotniczej Straży Pożarnej Police, Ochotniczej Straży Pożarnej Tanowo.
Proszę Państwa, w ostatnie dwa lata to Ochotnicza Straż Pożarna w Polsce pokazała, jak ważną rolę odgrywa na mapie bezpieczeństwa naszej ojczyzny. E, pokazaliście, że bez was byłoby, nie wiem, czy byłoby możliwe, ale na pewno byłoby to bardzo trudne realizowanie tych wielkich wyzwań, przed jakimi stanęła w ostatnich latach Rzeczpospolita.
Serce mi się raduje, że ten program funkcjonuje, że będzie funkcjonował i pamiętajcie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości pamięta o strażakach, pamięta o druhnach i druhach z O S P.
Druhny i druhowie, ja chciałbym Państwu na początku pogratulować wręczonych dzisiaj umów, bo to jest ponad dziewięćset tysięcy złotych w ramach programu Mały Strażak na zakup podstawowego sprzętu, na zakup nowych pilarek, na zakup nowych agregatów prądotwórczych, na zakup odzieży specjalnej, na zakup pomp, które są Wam potrzebne każdego dnia, bo to Wy jesteście niezwykle ważnym ogniwem w systemie ratowniczym, ratowniczo-gaśniczym Rzeczypospolitej.
Dla mnie to jest ogromny zaszczyt, że mogę dzisiaj osobiście w imieniu wszystkich zachodniopomorskich strażaków, zarówno tych zawodowych, jak i ochotniczych, serdecznie podziękować za te wsparcie finansowe, które płynie do naszych jednostek O S P i Państwowej Straży Pożarnej. Bo, szanowni Państwo, żeby skutecznie realizować powierzone zadania na jednostki ochrony przeciwpożarowej, to oczywiście niezbędny jest odpowiedni sprzęt, wyposażenie i odpowiednie wyszkolenie funkcjonariuszy i druhów O S P.
Daj, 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 bo tutaj...